Filmy o opętaniach są bez sensu. Jakiś czas temu miałem taką wymianę zdań z kimś w komentarzach na fejsie, że każdy film o opętaniu, który wyszedł po oryginalnym Egzorcyście, jest bez sensu, bo fabuła zasadniczo jest ta sama i wszystkiego można się domyślić. I im dłużej myślę o tej wymianie zdań, tym bardziej się z nim zgadzam, ale chyba pod innym względem. Egzorcysta papieża. W tym filmie Kościół robi się coraz bardziej postępowy i nowi biskupi, którzy przychodzą, chcą pozbyć się boomersów i ich takiego standardowego postrzegania Boga i szatana, diabła, aniołów, bla, takie korpo przepychanki w kościele mają miejsce. No i jednym z kroków tych nowych, młodych, żądnych krwi jest to, żeby zwolnić głównego bohatera filmu, ale nie będzie tak łatwo, bo ten egzorcysta jest nietykalny. Okazuje się bowiem, że papież ma swojego własnego egzorcystę. Nie wiem po co, może dlatego, żeby mu demony z sumienia usuwał. Nie jest to w filmie wyjaśnione. Tak czy siak tę postać właśnie gra Russell Crowe. To jest gra takiego Johna Wicka wśród egzorcystów. Tylko zamiast napierdalać po całym mieście, klęczy i się modli. Ale ogólnie tłumaczą nam, że jest kozakiem, więc musimy im wierzyć na słowo. Mówią nam też, że 9 na 10 przypadków, z którymi ma styczność, tak naprawdę odsyła do psychiatryka, bo nie są to opętania. Aż raz wiecie, co się stało? Trafił się prawdziwy przypadek opętania. Co więcej, w tym opętaniu kryje się pewna zagadka, a można by nawet rzec pułapka. A wiedzieliście, że do takich filmów zatrudnia się kościelnych egzorcystów jako konsultantów? Idziesz do kościoła i wynajmujesz sobie eksperta. A ten film oparty jest na życiu prawdziwego egzorcysty, naczelnego egzorcysty Watykanu. Ojciec Amorth był podobno w ogóle fanem filmu Egzorcysta i nawet zaprzyjaźnił się z jego reżyserem, Williamem Friedkinem. Ale dla jasności, chociaż ten film oparty jest na autentycznej postaci i nawet chyba na autentycznym przypadku egzorcyzmu, to jak zawsze, kiedy film, szczególnie horror, oparty jest na faktach, to znaczy, że jest tych faktów w tym filmie maksymalnie 3%. I co by teraz nie powiedzieć o tej postaci, czy jest prawdziwa, czy nie, czy jest wiarygodna, czy nie, to zatrudnili do jej odegrania dobrego kolesia, bo Russell Crowe powoduje, że chce się ten film oglądać. Historia opowiedziana w tym filmie prezentuje się jak taki niechciany kundel Kodu Da Vinci, Zakonnicy i oryginalnego egzorcysty. Jakby to powiedzieć, ten film pewnie jest dobrym horrorem dla tak młodego widza, który jest wręcz za młody, żeby pójść na ten horror do kina. Dialogi, postaci i zwroty akcji są niedojrzałe jak kackupa przed imprezą. Clue jest takie, że to ma być film rozrywkowy, a nie trzymające w napięciu przerażające kino o opętaniu. Jako rozrywka jest okej. A na Insta, Facebooku i TikToku wrzucam dodatkowe materiały związane z horrorem, więc jeśli chcesz, to OMB Horror, Insta, TikTok, Facebook. Zapraszam. I Opętanie dziecka przez diabła. W świecie fanów horrorów to tak trochę jak czekadełko w restauracji. To nawet nie jest przystawka i tak w sumie nie wiemy, po co to podają, bo na pewno nie, żeby zrobić na nas wrażenie. Ale jak się nad tym zastanowić, to dobrze wykonać, to opętanie dziecka to naprawdę przerażająca sprawa. Ale scenarzyści tego filmu się nad tym nie zastanowili. Dlatego jakichś wciągających emocji w tym filmie naprawdę na próżno szukać, zarówno u Russella Crowe, jak i w sumie reszty obsady. A co ciekawe, to nie wynika z tego, że któryś z aktorów źle zagrał w tym filmie, bo wręcz przeciwnie. Casting jest naprawdę spoko i chyba tylko dzięki castingowi obejrzałem ten film do końca, bo wydaje mi się, że to, dlaczego ten film jest tak totalnie nieciekawy i nieangażujący, wynika tylko i wyłącznie z pióra scenarzystów. Bo tu do reżyserii ciężko się przyczepić. Może tak mówię, ponieważ scenarzyści tego filmu napisali wcześniej m.in. Aniołki Charliego, filmową adaptację Pięknej i Bestii, Kopciuszka 3, Księgę Dżungli 2 czy Mickey, Donald i Goofy Trzej Muszkieterzy. Ale kusząca jest taka prosta manipulacja. Napisali też na przykład Rytuał, Sanktuarium czy Opętanie. Chociaż w sumie nie wiem, czy to jest lepsza rekomendacja. To, co jest dużym plusem tego filmu, to strona techniczna. Zdjęcia, dźwięk, kostiumy, scenografia, świnia z odstrzeloną głową. Wszystko mi się bardzo podobało. Jest to o tyle ciekawe, że wychodzi na to, że Russell Crowe nie wyczerpał im budżetu na tyle bardzo, że nie mogli zrobić filmu, który fajnie się ogląda w przerwach między scrollowaniem na telefonie. Swoją drogą, podobno prawdziwy ojciec Amorth, czyli ta postać grana przez Russella Crowe, uważał, że diabeł nie lubi poczucia humoru, że nie lubi pogody ducha, że lubi ironię i taką złośliwość, że to jest jego domena, ale nastrój, dobry nastrój, humor, dowcip, to go podobno drażni. Znaczy według egzorcysty Amortha. No i tak podobno Amorth podczas swoich egzorcyzmów naprawdę robił sobie podśmiechujki, co jest pokazane w tym filmie nawet momentami całkiem zabawnie. Podoba mi się ta idea, że diabeł się wkurza, jak my się cieszymy. Bo zawsze mówimy o tym, że diabeł się cieszy, jak płaczemy, jak cierpimy. Ale ten aspekt, że wkurza go to, kiedy jesteśmy radośni, jakoś nie jest zbytnio wykorzystany w kinie. Tak nawiasem, podobno jakiś certyfikowany zaklinacz chochlików, w sensie egzorcysta prawdziwy, który znał ojca Amortha, powiedział, że gdyby ojciec Amorth żył i gdyby ten film obejrzał, to byłby nim głęboko zdegustowany. Najwyraźniej ojciec Amorth wcale nie miał tak dobrego poczucia humoru. W sumie ten horror oglądało mi się całkiem przyjemny, ale bliżej mu do właśnie wspomnianego kodu Leonardo da Vinci czy nawet Zakonnicy niż do jakiegokolwiek egzorcysty. I choć ani kod, ani Zakonnica tak do końca mi się nie podobały, to ten film jakoś przeszedł. Myślę, że głównie dzięki Russellowi Crowe i dzięki temu, że troszkę się rozluźniłem bardziej w piąteczek niż normalnie i dwa kapselki poszły i jakoś ten film przeszedł bez większego mech. A ty ile musiałeś wypić, żeby obejrzeć moją recenzję?
Mam nadzieję, że nic. Jeśli Ci się podobała, jeśli ten kanał uważasz za w miarę wartościowy, to daj suba, daj lajka i zostaw komentarz pod filmem. Jak nie wiesz, co napisać, może być hashtag dobry horror, ale każda z tych czynności pomoże YouTube'owemu algorytmowi zrozumieć, że warto moje filmy pokazywać większej ilości ludzi, co pomoże mi budować ten kanał dalej. Dzięki wielkie i jadę dalej. I zadam tak przewrotnie pytanie, czy ten film był bez sensu? Bo jeśli sensem filmu jest oferowanie czegoś oryginalnego i ciekawego, to tak, ten film jest bez sensu. Nie ma tu nic oryginalnego. Jeśli sensem filmu jest podawanie tych samych historii, ale na nowe, ciekawe sposoby, to ten film też jest bez sensu. Jeśli natomiast dla niektórych sensem filmu jest to, żeby pomógł nam on wyłączyć nasze mózgi po całym dniu czy tygodniu w pracy czy szkole, to ten film miał trochę sensu. Także mój mózg wyłączył dosyć skutecznie. Więc jako takie bezwysiłkowe kino rozrywkowe mogę powiedzieć, że był ok. I to jest taki idealny strzał w sam środek skali. Puh, 5 na 10. Totalny przeciętniak. Można obejrzeć, można sobie darować. Ale tak czy siak, za 2 miesiące nie będziecie tego filmu pamiętali. Jak mawiał klasyk, ani to gówno, ani czekolada. Dajcie znać w komentarzach, czy wam smakowało.